Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. E, taką dogryweczkę małą robię na dzień dobry e, z zapytaniem i z taką informacją dla Was. E, słuchajcie, tutaj dwa dni temu, jakoś tak, dostałam komentarz. Komentarz dostałam od jednej z Was, która, e, która tutaj jedna z Was mnie zapytała, ta osoba e, zapytała, zaproponowała, no i można powiedzieć, że poprosiła wręcz. E, bo najpierw mi, najpierw mnie, mi powiedziała, że fajne vlogi w zeszłym roku nagrywałam mm, e, tylko o zwierzętach. I tutaj sobie rozmawiałyśmy, czy chodzi o te poranki z nami, co takie były, wiecie, tylko o zwierzętach, takie e, poranki, co nagrywałam. Ona mówi, że tak. I zapytała się mnie, że to się, napisała, że zresztą ten komentarz tam pod którymś vlogiem jest, że to się fajnie oglądało, że miło, sympatycznie i czy bym przez wakacje mogła takie vlogi nagrywać. Więc słuchajcie, no dla mnie to bardzo mi miło z, tak, z przeczytaniem takiego komentarza, że komuś się podobało i ktoś chce takie filmy oglądać, tylko o zwierzętach. No i ym, postanowiłam, że coś z tym zdziałam, no bo co się nie robi dla widzów. I teraz takie pytanie jakby do Was tutaj ogólne. E, mm, czy chcecie takie, nie wiem, filmy e, rano, rano, nie wiem, no rano, szósta, siódma, e, z fil-, film taki tylko z, no szósta, siódma, no, e, no tak przewidujmy, że, że w tych godzinach, e, w którym będą właśnie zwierzęta, e, takie wiecie, poranek z nami, ze zwierzakami. Ja tam nie będę za dużo oczywiście gadać, będą same takie zwierzaki. I to nie będzie za długie, tak te dziesięć dwanaście minut. A po południu, nie wiem, na piętnastą, szesnastą będzie taki normalny vlog. Tak jak to robiłam w zeszłym roku w czerwcu. E, czy wy byście byli tym zainteresowani? E, oczywiście teraz są wakacje, ja nie obiecuję, że takie filmy byłyby codziennie, bo nie wiem, czy ogarnę, szczerze wam powiem, bo wtedy było mi trochę łatwiej, bo był czerwiec, dzieciaki jeszcze chodziły do szkoły. No teraz z racji wakacji, czy byłyby codziennie? Nie obiecuję codziennie. Czy lepiej takie poranek dograć do normalnego vloga i ewentualnie takiego vloga mieć dłuższego, ale jednego dziennie. No bo wiecie, taki poranek mogłabym nagrać i to by było, taki mam włos dzisiaj, i taki poranek mogłabym właśnie nagrać i ten vlog byłby jak, jakby jeden, ale dłuższy. Czy lepiej go tak podzielić, tak jak to było w zeszłym roku w czerwcu? To dajcie znać, bo jestem bardzo ciekawa waszej opinii. Co wy o tym myślicie? I teraz tak. Czasami jest tak, że jak ja się was o coś pytam, to bardzo mało kto mi tutaj odpowiada. Czasami jest tak, że mi, nie wiem, jedna osoba, dwie odpowie. Więc ja wam powiem, jaką miałam propozycję. Na dzień dzisiejszy, wczoraj, dzisiaj akurat nic nie nagrałam, bo no, dzisiaj wyszło tak, jak wyszło, że nie miałam kiedy nagrać, ale wczoraj nagrałam taki poranek i będziecie to właśnie jutro, czyli w poniedziałek rano oglądać. No i tak sobie postanowiłam, że nagram jeden, dwa, trzy takie na przykład poranki i zobaczymy, jak to się będzie oglądać, czy będziecie chcieli. Jeżeli będzie się to oglądało, no to będzie, będę kontynuować to przy, przykładowo postaram się przynajmniej przez lipiec. A jak się nie będzie, a jak się nie będzie oglądało, no to najwyżej to do, będę dogrywać e, te zwierzaki do normalnego vloga. To wszystko zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Dajcie, proszę Was, znać. E, a co dochodzi przez, przez całe wakacje, no to na przykład teraz w lipcu, chociaż ten koniec lipca może być trudny, bo właśnie będę miała gościa, ale już tam w którymś vlogu mówiłam, jeszcze go nie oglądaliście, ale może uda mi się coś tutaj wykombinować. W każdym bądź razie na przykład, że ten, no ten lipiec byłyby takie poranki, a na przykład w sierpniu moglibyśmy zrobić wieczory, że vlogi będą rano normalny vlog, a wieczorem będzie taki wieczór z nami. Nie poranek, tylko wieczór z nami. I ze zwierzakami. E, ja oczywiście te zwierzaki to wiecie, no nie, ile będę mogła, to będę nagrywać. Chociaż koty to wiecie, żyją ostatnio swoim życiem. E, I to tak będę takie urywki z całego dnia łapała i nie będę ich dawała właśnie do zwykłego vloga, tylko do tego oddzielnego. E, więc to tyle mojego wstępu. E, dzisiaj, dzisiaj może wyjść troszeczkę dłużej niż jest planowane, bo mówię dziesięć dwanaście minut, ale ten wstęp z takim wyjaśnieniem e, i z tym, czy byście coś takiego chcieli. Wszystko zależy od Was. Jak będzie oglądalność, będę to nagrywać. Jak będzie słabo, no to nie. To ewentualnie będę to montować do vloga takiego mm, normalnego z dnia. Więc proszę Was, dajcie mi znać. E, a na dzień dzisiejszy obecnie zapraszam Was na to, co już <laughs> nagrałam z wczoraj. I no i tyle. I do zobaczenia.
Misiek, śpisz? Śpisz? Wstawaj. Wstawaj, misiek. Wstawaj. Wstajesz. O, Bruno szczeka. Wstawaj. Wstawaj. Ty kudłata mordko. Napij kicia z nimi, na co liczysz? Misiu. Ale ci dobrze o poranku, prawda? A tutaj Pusia i Białasek. A tutaj Misiek. A kto to przyszedł? Wyspałeś się? Co? Wyspałeś się? No i co? O Jezu, jaki jesteś zakurzony. Gdzie ty, gdzie ty leżałeś? Hmm? Gdzie leżałeś taki zakurzony? A po co tu przyszedłeś? Hmm? Tak? A mleczko wypiłeś? Kłębuszek? O. I co ty się tutaj tak tarzasz? Co ty się tutaj tak tarzasz? Co? Ale ci dobrze. Tak? Ojoj. A, na ogon ci weszłam. Przepraszam, <laughs> przepraszam, nie widziałam. Nie widziałam. Aj, ti, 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 ti. A, patrzcie, jak ja umiem. Mhm. Popisujesz się? Kici, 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 kici. Kici, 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 kici.
No, taki zakurzony. I potem i do łóżka. Albo na stół. Nie? Zmęczony jesteś, widzę. Całą noc ciebie nie było. Całą noc byłeś na dworzu. Hmm? Gdzie byłeś w nocy? I teraz taki zmęczony. O. Hmm? Kici, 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 kici. Kłębuszku. No. Kłębuszek. Pusia na coś poluje. Ptaszek tu przyleciał i ona na ptaszka. Patrzcie, jaki ogon chodzi. To niedobra jaka. Hmm? Pusia. Kici, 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 kici. Pusia. Nie wolno ptaszków łapać. Słyszysz? Pusia. Białasek. Kici, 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 kici. Nie no, cały vlog będzie dzisiaj z kłębuszkiem. Co ty wyprawiasz? Hmm, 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 hmm. Co ty wyprawiasz? Coś nabroiłeś chyba, że tak się tutaj wyginasz. Oj, oj, oj. <laughs> Chodź na huśtawkę. No chodź. Kłębuszek. Kłębuszek. Chodź na huśtawkę. Zobacz, jak ty wyglądasz. Jejku, jejku, jejku. Co tutaj masz? No, a te paprochy takie z krzaków się, te kulki przyczepiają, nie? No, cię po krzakach chodzi. Tak? Chodź na huśtawkę. Kici, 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 kici. Chodź się pobujamy. Jezu, jaka to miłość. Psia miłość do kota. Prawda, Białasku? Białasek. Hmm. No się kochają wszyscy. Boże, Boże, jak oni się kochają. I Sonia, kochasz Białaska? No, poszedł sobie. Kłębuszek. Kłębuszek.
I pożegnam się z Wami dzisiaj. Zapraszam na vloga na godzinę, nie wiem, piętnastą, szesnastą, osiemnastą, o której chcecie mieć vloga. Dajcie znać. Do zobaczenia.